Cześć, z tej strony E czterdzieści sześć Garage i w tym odcinku zajmiemy się zamianą żarówek zwykłych H siedem w światłach drogowych, czyli inaczej mówiąc światłach długich, na żarówki LEDowe H siedem firmy Narva. Nim jednak zaczniemy, ważna kwestia. Jak można zauważyć nawet na opakowaniu, te żarówki nie nadają się do użytku na drogach publicznych, nie posiadają one homologacji E C E, co oznacza, że jeżeli zamontujemy je do naszej lampy, wyjedziemy na drogę publiczną i wówczas wydarzy się kolizja, wypadek, no to niestety, ale jeżeli będzie sprawny biegły, dopatrzy się wymiany żarówek, to nawet jeżeli nie mamy winy owej kolizji, to zawsze będzie pociągnięty argument tego typu, że to my oślepiliśmy w pewien sposób osobę na przykład nadjeżdżającą bądź jakąkolwiek inną, z którą mieliśmy przykre zdarzenie i to my nie będziemy mogli uzyskać odszkodowania od ubezpieczyciela z powodu właśnie zastosowania nielicencjonowanego, niehomologowanego źródła światła. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Lampy B M W E czterdzieści sześć i też nowsze generacje E dziewięćdziesiąt i tak dalej nie posiadają same w sobie, czyli klosze, nie posiadają homologacji z literką R L, co oznacza, e, świateł do jazdy dziennych i też nie mają homologacji do używania źródła światła, jakim jest L E D. Czyli nawet jeżeli kupilibyśmy żarówki z homologacją E C E, podpisem prezydenta, papieża, kogokolwiek, że wszystko jest ok, to i tak nie możemy zamontować ich do naszej lampy, mimo że jest to totalnie nielogiczne, ponieważ no, klosz jest tylko zwykłym, y, plastikiem przeźroczystym, no ale nie posiada nasz klosz takiej homologacji. Musielibyśmy gdzieś dostać klosz, który ową homologację na źródło światła L E D posiada. No i to jest pierwsza rzecz, bardzo istotna. Przede wszystkim niech nikogo nie kusi, by montować te żarówki LEDowe, e, H siedem do reflektorów zwykłych bez soczewki, mimo że one akurat mają taką konstrukcję, która powoduje, że nie oślepiamy nadjeżdżających, e, aut z naprzeciwka, jest bardzo dobra linia odcięcia, to niestety nie wszystkie auta, tutaj mam na myśli, że tego problemu nie ma w B M W, mm, też wiem, że w Renault Clio nie ma, em, ale nie wiadomo, jak będzie się zachowywały te, te źródła światła, te, mm, żarówki LEDowe w zupełnie innych, e, lampach. Jeżeli mamy soczewkę, no to pół biedy, nie ma wtedy większego problemu, bo wiadomo, linia światła generowana jest przez skupiane światło. E, chociaż i tak niektóre żarówki LEDowe, nawet w soczewkach, przez swoją nieprawidłową konstrukcję, e, no potrafią źle generować linię odcięcia i całe światło w ogóle jest nieskupione w tym miejscu, w którym powinno być. Dobra, to słowem wstępu, bardzo ważna informacja, tutaj kwestia prawna, żeby czasami nikt mnie nie posądzał, o to, że ja kogoś do czegoś zmusiłem, namówiłem. Ja tylko pokazuję różnicę i czy ewentualnie ma taka wymiana sens. Na przykład jak ktoś, nie wiem, jeździ gdzieś dużo drogami polnymi, nie posiada auta, które porusza się po drogach publicznych. No i ten test sobie właśnie przeprowadzimy, czy warto i czy jest jakaś poprawa. Jeszcze nim zaczniemy montować, krótka specyfikacja. Firma, tak jak już wspomniałem, Narva, typ źródła światła, czyli tej żarówki, jest to H siedem. Generowana barwa do sześciu i pół tysiąca kelwinów, czyli jest to światło zbliżone do światła dziennego, wchodzące już bardziej w niebieski. No i możemy obsługiwać te żarówki na dwunastu woltach w autach osobowych bądź dwudziestu, na dwudziestu czterech woltach w przypadku samochodów ciężarowych. Wydłużony czas światła świecenia w przypadku standardowej żarówki. Tutaj mamy gdzieś ten poziom L E D, no ale to się tyczy, wiadomo, ogólnie całej technologii. No i faktycznie mniej więcej taka jest różnica na drodze, gdy mamy użyte te światła LEDowe. Zajrzyjmy teraz do środka, jak to wygląda. No tutaj widzimy już, chodź, chodź, chodź. O, widzimy już dwa żarniczki oraz instrukcję obsługi. Zajrzyjmy może szybko do niej, co z niej wynika. A jest tylko krótko pokazane, jak montować. Co tutaj, że co? Mhm. A, sposób. Góra, dół. Ok, w przypadku H cztery. No i nie łapiemy oczywiście za, tutaj za tą diodę, bo jest ona odsłonięta. Mamy tutaj wtyczkę. Podpinamy ją pod źródło, pod wtyczkę ogólnie dwunastowoltową w B M W E czterdzieści sześć. Już z góry mówię, że ta wtyczka nie pasuje, będzie trzeba ją lekko zmodyfikować, czyli tutaj spiłować te piny, bo są one za grube do oryginalnej wtyczki, która tam jest, chyba że można sobie kable dolutować, przylutować. <clears throat> No tutaj kwestia druciarstwa wchodzi w grę, niestety. Następnie widzimy tutaj diodę z dwóch stron, wentylatorek, który chłodzi nam aluminiowy rdzeń. Powinniście teraz widzieć w przebitce zdjęcie, jak wygląda w środku po rozkręceniu ta, ta żarówka. No i mamy tutaj oczywiście to gniazdo montażowe, ten taki adapter, który pozwala również, oj, dosyć ciężko to idzie, ale na... O, co jest grane? Nie chcę zejść, nie, no musi. Na prawidłowy montaż i obrócenie, o właśnie, i obrócenie tej żarówki.
O, w ten sposób. Czyli mamy tutaj śrubkę i z jednej i z drugiej strony i otwór, w którym musimy tę śrubkę osadzić razem z całą żarówką, a następnie przekręcić, by w tej pozycji znajdowało się, ym, ten żarnik, czy tam ta żarówka w aucie. W ten sposób montujemy i obracamy później, mm, o tyle stopni, czyli prawie że dziewięćdziesiąt z tego co zauważyłem chyba, by właśnie w takiej pionowej pozycji żarówka znajdowała się w środku w lampie. No i tutaj widzimy też miedziany rdzeń, który odprowadza ciepło aż dotąd, a tutaj wentylatorek nam to wszystko ładnie chłodzi. Jest jeszcze też gumowa uszczelka, która powoduje, że wilgoć nie dostaje się do środka. Mowa właśnie o, o tej tutaj gumowej uszczeleczce. Dobra, czy to wszystko? Oczywiście, że nie. Brakuje jeszcze jednej rzeczy. By zamontować żarówkę LEDową H siedem w miejsce oryginalnej żarówki, em, światła mijania, potrzebujemy taki adapter do kupienia praktycznie wszędzie w internecie. E, jest to adapter, no, umożliwiający montowanie innych żarówek, szczególnie LEDowych, które tutaj już oczywiście musiało dotknąć mojej ręki i moich modyfikacji. Em, ten adapter, no nie wiem, kosztuje tam około dwudziestu chyba złotych. Jeden albo cały zestaw, dokładnie nie pamiętam. Em, no i tutaj tak, jak to wygląda. Najpierw osadzamy sobie ten adapter oryginalny z żarówek, em, w ten sposób. Jeżeli już jest osadzony i trzyma się tak, że słychać nawet kliknięcie, to teraz możemy montować sobie żaróweczkę, diodę, cyk, i odpowiednio ją obrócić, żeby, y, no, osadziła się w prawidłowy sposób. Dlatego tutaj właśnie dokonałem tych modyfikacji, bo trochę to przeszkadza i krzywo wówczas ta żarówka siedzi, ale trzeba się pobawić i odpowiednio to osadzić. Jak już to zrobimy i żarówkę zamontujemy, no to kolejnym krokiem i ostatnim jest w sumie zamontowanie tego klipsu regulacyjnego i wsadzenie całości do lampy, tak jak to robimy z oryginalną żarówką. Jeszcze do niej sobie zajrzymy i zobaczymy, w czym tkwi różnica. Jeszcze na sam koniec, nim zamontujemy to do auta i zr-, przeprowadzimy testy, zobaczmy sobie buda-, budowę tejże żarówki w porównaniu do zwykłej żarówki H siedem. Mam tutaj żaróweczkę H siedem zwykłą, no i przyrównajmy, a może weźmy teraz tę, żeby dokładnie punkt osadzenia sobie zobaczyć. W ten sposób. O, gdy przyrównamy jedną do drugiej, może weźmy nawet o, tutaj tło, cyk.
to widzimy, że praktycznie ten punkt świecenia, czyli tutaj ten, o, pokrywa się, no powiedziałbym, że prawie jeden do jednego. Oczywiście perspektywa robi tutaj robotę w kamerze, a właściwie nie robi, bo przeszkadza, ale oś, no, ten punkt świecenia, no teraz nawet lepiej to widać, no jest praktycznie taki sam jak w żarówce. Tutaj w żarówce to generuje nam największe światło, a w ledzie jest to właśnie no dioda, nie? Żarówka zwykła H siedem generuje światło trzysta sześćdziesięciostopniowe, czyli świeci dookoła. W przypadku L E D-a, no niestety nie jest to trzysta sześćdziesiąt, bo tutaj mamy niewielki brak, ale no jasność jest tak duża, że praktycznie w niczym to nie przeszkadza i jest to niezauważalne. No nie będę już tutaj dużo opowiadał, przejdźmy do montażu i do samego testu porównania świecenia żarówek. Po prawidłowym zamontowaniu wygląda to w ten sposób. Tutaj widać, żaróweczka jest na równi, nie odstaje w żadną ze stron, dlatego konieczne było wycięcie otworu pod właśnie kabel. Dosłownie tuż przed montażem zobaczmy, to jest oryginalna żarówka wraz z tym mocowaniem i pinami. Widzimy, że te piny tutaj w środku są znacznie cieńsze niż tutaj te w ledzie, więc musimy L E D, tak jak już wcześniej wspomniałem, trochę spiłować. No i poza tym nie ma żadnej różnicy. Tak wygląda adapter, a tak wygląda ta oryginalna żarówka i gniazdo montażowe wraz z wtyczką. Sprawdzimy sobie teraz, ile światła generuje zwykła żarówka H siedem. No jak widzimy, mamy tutaj sto czterdzieści luksów maksymalnie. Jest to światło, generowane światło z otoczenia. No i teraz przykładamy sobie do zderzaka i szukamy największej wartości. pięćdziesiąt, no chyba pięćdziesiąt jeden tysięcy.
pięćdziesiąt dwa tysiące sto czterdzieści jeden lux, czy tam luksów, <laughs> to była najwyższa wartość. Średnio mamy, no tutaj wiadomo, to się zmienia z czasem, ale czternaście tysięcy lux albo luksów. Dobra. No tu jeszcze bardzo drobny tutorial. H siedem, żarówka w lampie Boscha A L znajduje się w tym miejscu. No musimy ją całą włożyć, przekręcić w ten sposób, czyli w ten sposób od góry wkładamy i przekręcamy lekko po skosie. Wówczas tu mamy nawet napisane open, czyli do góry. W ten sposób wkładamy, przekręcamy i żarówka jest za-, zamknięta, zabezpieczona, nie w żaden sposób się nie, już nie wydostanie z zewnątrz. Podpinamy wówczas przewód i świeci. No i tutaj mam już jedną żaróweczkę LEDową z dostosowanym, e, z dostosowaną wtyczką, tymi pinami. Wygląda w ten sposób. No jak widać, są dosyć mocno ścięte, ale muszę poprawić tutaj jej osadzenie, bo jak widzicie wypadła i cała się rusza. Tak nie powinna pracować. Dobra, no to teraz przejdźmy jeszcze dalej do testów. E, no i zobaczmy, jak to świeci. Tak świecą obie żarówki długie na żółto. Sprawdźmy jeszcze sobie promień światła. Aktualnie włączony xenon. Zapalam bixenon oraz światła drogowe, ponieważ tak mam ustawione. Zmniejszmy trochę światło. No, o, może tak najlepiej pokazuję. No w każdym razie żarówka, bo nie wiem, czy o tym wspomniałem, żarówka tutaj generuje no, prawidłową linię odcięcia, nie ma żadnej jakby, żadnej zmiany czy czegoś niepokojącego. Żarówka H siedem, test światła drogowego. No i tutaj na moment się zatrzymam. Oceńmy sobie, jak świeci takie światło. Oczywiście kamera ustawiona w trybie automatycznym, bez żadnych wspomagań. Dobra, no i teraz kawałek zjazdy. Zobaczymy, jak to się prezentuje. No, muszę wyłączyć, bo auto jedzie z naprzeciwka.
Widać żółtą poświatę od żarówki. No, charakterystyczne dla tego typu światła. Teraz jeszcze zobaczymy, jak świeci w stałym punkcie pomiarowym moim żarówka H siedem. No, zasięg jest delikatnie większy. Na kamerze tego nie widać, ale ja widzę, że drzewa, a właściwie ich gałęzie są też oświetlone. Może ustawię inaczej kamerę. No nie, kamera tego nie oddaje, aczkolwiek widać, że pień drzewa delikatnie robi się jaśniejszy. Na desce brak błędu. Ledy, jak widać, zamontowane. Albo nie widać. No, w sumie widać jasnością nawet. Można powiedzieć, że są porównywalne do mocy świecenia ksenonu. Tutaj jeden, tutaj drugi. Tak prezentuje się to z oddali. Sprawdźmy teraz linię odcięcia L E D H siedem Narva. No brak punktu takiego najbardziej naświetlonego. To na pierwszy rzut oka się tutaj nam objawia w kamerze. Ale brak poza tym jakichś anomalii. Także wydaje się, że jest wszystko ok. Zobaczmy teraz, ile światła generują te L E D y. Ta sama metodyka pomiarowa, czyli aplikacja na telefonie. Przykładam do tego samego miejsca.
No i szukamy z tej samej odległości najjaśniejszego punktu. pięćdziesiąt sześć tysięcy, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem. No dziewięćdziesiąt siedem tysięcy to jest chyba największy pomiar, jaki udało się uzyskać. No i testujemy H siedem w światła, światłach drogowych. Ilość światła jest o wiele większa, to trzeba przyznać. Jest dużo białego światła, wszystko, kamera tego nie oddaje, to jest dosyć, e, nietypowe, ale widzę o wiele więcej w poboczu, widzę o wiele więcej na górze. Niestety promień światła moim zdaniem spada, no teraz musiałem wyłączyć, bo jak widać jedzie auto, to poczekamy chwilę. Ok, auta przejechały. No ilość światła jest większa, e, więcej jest tego światła, jest ono białe, jasne. No i widzę z tego punktu i nawet widać to na kamerze odbicia tych dalszych znaków, które chyba w żarówce nie były aż tak widoczne. Naprawdę dużo przede mną jest oświetlone. Ciężko mi tutaj to uchwycić tak wprost kamerą. No ja mniej więcej widzę coś takiego, jak teraz tutaj wy widzicie na kamerze, gdy podbiłem sobie jasność. Oczywiście no, ustawienia kamery też powodują pewną korektę, która, ym, no, nie oddaje w pełni tego, co ja widzę, ale postaram się to uchwycić na zdjęciu. No i test podczas jazdy. Można mieć takie wrażenie, że dużo światła pada na kilka metrów przed autem. No i tak też jest w rzeczywistości. Jakby nie patrzeć, tutaj największe skupienie światła jest na samym przodzie, ale to nie znaczy, że w oddali widzę mniej. No to może wynikać z charakterystyki budowy takiej żarówki LEDowej, ponieważ w pewnym punkcie nie ma, nie generuje ono światło, jest ono ograniczone. Wydaje mi się też, że być może ułożenie żarówki tej LEDowej pod innym kątem spowodowałoby, że to światło odbijałoby się też bardziej w innym kierunku, bardziej może do góry. A też nie wynika, nie, nie pre, jakby nie chcę odmówić tego, że może być to też kwestia regulacji samej lampy.
No nie widać w kamerze tego, co widzę ja, niestety. Drzewa, znaki, to wszystko jest oświetlone, ale kamera próbuje chyba tą, tą ekspozycję trochę zbijać i przez to no nie widać dokładnie tego samego, co u mnie. Ale mimo wszystko światła jest więcej i jest o wiele jaśniej niż na żarówce H siedem zwykłej takiej. Podsumowując, pomijając kwestię legalności, to żarówka Narva H siedem generuje bardzo dużo światła, ale przez samą jej konstrukcję wymaga kalibracji w osadzeniu w lampie, aby strumień światła padał w pozycji zbliżonej do tej, która jest przy halogenie H siedem. Zatem czy warto dokonać takiej modyfikacji? I tak, i nie. Każdy musi sam odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy potrzebuje takiej zmiany. Ja jeszcze popróbuję zmienić ustawienie żarówki i z aktualizacją wrócę w formie postu na moim Facebooku. Tymczasem dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał okazał się przydatny. Jeżeli tak, to zachęcam do pozostawienia łapki w górze, a jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam do subskrypcji. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dzięki, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć!